Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co sprawia, że niektórzy ludzie z łatwością pokonują przeciwności, podczas gdy inni utknęli w rutynie? Kluczem może być rozwijanie umiejętności wdzięczności. Badania pokazują, że praktykowanie wdzięczności nie tylko poprawia nastrój, ale także może zwiększać naszą motywację i pewność siebie. Jak to zrobić w codziennym życiu? Oto trzy proste kroki. jeden. Codziennie zapisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być drobne momenty, jak uśmiech przechodnia czy pyszna kawa. dwa. Podziel się swoimi odczuciami z kimś bliskim. Opowiedz im, co doceniasz w swoim życiu. trzy. Co tydzień zrób coś miłego dla innych w ramach wdzięczności za to, co masz. Pamiętaj, wdzięczność to nie tylko uczucie, ale także praktyka, która może diametralnie zmienić twoje życie. Jeśli chcesz więcej inspirujących treści, zasubskrybuj nasz kanał.